Witaj we wczorajszych wiadomościach z dnia dziesiątego dziewiątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Mam dwie gorące wiadomości. Po pierwsze, Ethereum przekroczyło barierę cztery tysiące dwieście dolarów. Analitycy przewidują, że to dopiero początek i kurs może dojść nawet do pięciu tysięcy sześciuset dolarów. Po drugie, Bo Hines, doradca Białego Domu do aktywów cyfrowych, rezygnuje ze stanowiska. To on współtworzył między innymi ustawę Genius Act, ważną dla regulacji kryptowalut w U S A. A teraz szybki przegląd rynku. Bitcoin kosztuje około sto osiemnaście tysięcy sześćset szesnaście dolarów, a Ethereum cztery tysiące dwieście trzydzieści cztery dolary. Dominacja Bitcoina wynosi pięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery procent, a jego kapitalizacja rynkowa to około dwa przecinek trzydzieści sześć biliona dolarów. Na rynku E T F-ów iShares Bitcoin Trust sześćdziesiąt sześć przecinek trzynaście U S D, Fidelity F B T C sto jeden przecinek sześćdziesiąt U S D oraz Grayscale G B T C dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięćdziesiąt osiem U S D. Świat kryptowalut nie zwalnia. Subskrybuj, aby być na bieżąco.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!